Siemanko, fajnie jest raz na jakiś czas wrzucić coś na kanał, abyście o nas nie zapomnieli. Dlatego ruszamy z nową serią, Przegląd Sucharów. Obok będą napisane inne odmiany słowa suchar, aby wyszukiwarka Etyna znajdowała nasz piękny kanał, naszą familię, takich łyt marketing dody, czy jakoś tak. Montażysta, animator, daj teraz reklamę.
Tak, to jest ma familia, to jest ma familia.
Okej, to pora na suchary, bo to się w końcu nazywa przegląd sucharów, a pieprze i pieprze i pieprze i sole o czym innym. Heh. Pierwszy suchar. Jak nazywa się wóz, którym jeździ radio? Radiowóz. <laughs> Jak informatyk chroni się przed koronawirusem? Antywirusem. <laughs> Ej, gdzie badabum cs? No, od razu lepiej. Okej, dobra. Dlaczego drzewo jest niemądre? Bo porąbane. <laughs> Widzicie, suchary głupie, krótkie i jeszcze raz bezbekowe, bo te najlepsze ekranizujemy. Nasz niezawodny zespół ciężko pracuje nad nowymi. Cringe'owe sucharki i inne jakieś tam rapsy czy coś są w trakcie tworzenia, także spokojnie ziomki, trzeba czasu, ale będą. A animationy też będą, jak będzie hajs z YouTube'a. A, właśnie, byłbym zapomniał. Jeszcze suchary z Discorda.
Gdzie idzie rolnik za karę? Do kozy ha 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 ha.
Co robił chemik podczas obiadu? J H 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 B K H H H H H.
<laughs> Ale śmieszki. Także teraz to siema elo naraj w ogóle zegarek kropka bye bye i siema elo, czy jakoś to tak leciało. Już nie pamiętam, dawno to było.
Dołącz do naszej społeczności, naszej familii. Nie rób z siebie internetowego włóczęgi. Subik, lajka i komentarz zwiększą nam zasięgi. Discord, najlepsza platforma, tam sobie zawsze gadamy.
Także jak sami widzieliście, suchary głupie, krótkie, jeszcze raz bezbekowe, no bo te najlepsze ekranizujemy. Także suchary głupie, krótkie i jeszcze raz bezbekowe, bo te najlepsze ekranizujemy. Nasza niezawodne... Co tu pisze? Co tu pisze?